Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wspieraj niebieską przyszłość. Przekaż 1,5% swojego podatku na rzecz Centrum Szkolenia Ruchu Chorzów.
Drodzy Państwo, najwyższa pora przygotować coś naprawdę wybitnego. Danie główne pierwszej ligi, a mianowicie mecz mistrzów. Do przygotowania tej wykwintnej potrawy potrzebne będą nam specjalne składniki. O niektóre z nich na rynku piłkarskim naprawdę niełatwo, co tym bardziej potwierdza wysublimowany smak przygotowywanej potrawy. A zatem na sam początek potrzebujemy dwa utytułowane polskie kluby z wybitną historią i osiągnięciami. Następnie, by podkreślić charakter potrawy, należy dodać dokładnie dwa kluby walczące o awans do ekstraklasy. Ani mniej, ani więcej. Potrzebni będą też kibice. Tutaj nie musimy oszczędzać. Ładujemy do kotła, ile wlezie. I na koniec to wszystko doprawiamy solidną dawką atmosfery, emocji i dopingu. Całość przez 90 minut gotujemy w kotle czarownic. Mecz mistrzów zostanie podany w sobotę 22 lutego o 14:30. Zapraszam na ucztę. Robert Makłowicz.